Zespole szkół numer 4, 3, przepraszam, patrzę ile. Opiekun grupy pani Agnieszka Chyła jest z nami. Dzień dobry. Klaudia Prawica, Agata Misztal, Magdalena Małaszowska, Anita Pieniążek, Angelika Sioda, Robert Gąbka i Karol Augustyn. Tytuł eksperymentu: Rewolucje chemiczne. A to ona i tak powie jeszcze raz to samo.
Witamy serdecznie wszystkich Państwa, a także uczestników konkursu. Reprezentujemy Gimnazjum nr 5 w zespole szkół nr 3 w Stalowej Woli. No i jak Pan przedstawił, doświadczenia poprowadzą Robert, Magda, Anita, Klaudia, Karol oraz Angelika, a ja jestem Agata. Mamy przyjemność zaprezentować nasz pokaz eksperymentów chemicznych pod tytułem Chemiczne rewolucje pod okiem pani Agnieszki Chyły. Prosimy o uwagę.
Tam się nie chciało palić.
Teraz nasza koleżanka Magda pokaże nam chemiczną tęczę z piany.
Wspaniale, naprawdę, no. To nawet Wydział Chemii nie miał takiej piany pięknej, kolorowej. To już trzeba zostawić im.
Oceny nie zawsze mamy dobre, dlatego też lubimy spalać sprawdziany, które kiepsko nam wypadły.
I niedostateczny idzie w zapomnienie.
Figa z makiem. Nauczycielka wie, jaka ocena była.
Teraz prosimy o podwinięcie rękawów. Lubimy gotować, ale jesteśmy jeszcze amatorami w kuchni. Zdarza się, że skaleczamy się podczas przygotowywania rozmaitych potraw.
Rękawy prosimy podwinąć, ręce pokazać. Dziewczyny tam prezentują doświadczenie na waszych rękach. A tutaj doświadczenie to samo w kolbie. I wyszło doświadczenie.
To są te
Znaczy bardzo prosimy wyżej te ręce, żeby było więcej miejsca.
To ja czegoś takiego w teatrze potrzebuję. Szacher, macher i...
Jesteśmy w stanie to zrobić.
No, jakieś...
Ale to odważnie robić takie eksperymenty na jurorach.
Ryzykują, ale ryzyko się opłaca. No i krwawiące jury, proszę Państwa.
Przeżyliśmy.
Podcina sobie żyły z wrażenia.
Gdy zimą tęsknimy za upalnym latem, za pomocą dwóch substancji chemicznych możemy zmienić barwę naszego pokoju na letni, słoneczno-żółty kolor, który z pewnością poprawi nam nastrój. A teraz nasz kolega Robert zaprezentuje nam chemiczny wulkan.
Na zwykłej tacce mamy nasypaną substancję chemiczną. Proszę zerknąć, że jest jej niezbyt dużo. Zobaczymy, co będzie po doświadczeniu.
Nagrania potasu i magnezu.
Musimy poczekać chwileczkę, bo uzyskać swoją temperaturę.
Daje mi To jak będzie się palić zaraz. Takim fioletowym.
Wróciły te krwiożercze chemiczki.
Aga! Przysłonem, przysłoń mu płomień. Nie, kartką.
O.
Popsuł.
Jeszcze raz musimy zapalić. Nie wszystko wychodzi od razu.
Działa fajnie było. Czekaj, dajmy im szansę.
Zapomnieli se dziurki zrobić w tym.
No, ale się ten wulkan buja, buja. Powoli tam widać, że on dostaje iskierek, dostaje energii, czyli jednak swoje zrobił. Idzie, idzie, o. No, on upada, ten.
O, strasznie nerwowy.
No pięknie, pięknie. No. Taki mały Wezuwiusz jest, co chcecie.
Ja z saletry lepszy zrobię.
Brawo, brawo.
Zaraz pokażemy, ile tej substancji naprodukował nasz wulkan.
No taka romantyczna kolacja we dwoje, słuchajcie, iskierki lecą, rozumiesz, oni sobie siedzą, wiesz, elegancko. No, potem ona strzepuje, rozumiesz, z włosów ten pył, nie? On jej pomaga.
Jak już zaczęło się tak wulkan, oczywiście ma swój czas, erupcji, ma i ma i może wykipiać. Pyłu mamy wszędzie dużo.
Chyba raczej stal ognia.
Proszę Państwa, ile mamy w naszej substancji? Proszę zobaczyć, że zwiększona objętość, no 4-5-krotnie nawet tego, co mieliśmy.
To te butelki trzymałyśmy w zamknięciu, a tamta otwarta jest i się odlepiły.
Substancja na tacy to jaka? Teraz.
Popiół.
Chromian potasu z siarką i magnezem.
Popiół.
Dziękujemy bardzo za uwagę.
Dziękujemy serdecznie. Tak, tak. I zapraszam tu szybkie sprzątanko naszego wulkanu. I przed nami Gimnazjum Katolickie w Stalowej Woli. To chyba ostatnia prezentacja w kategorii gimnazjum, tak? Zdaje się. Pani opiekun, pani Ewa Siepetowska, zespół z Gimnazjum Katolickiego w składzie Iga Reczek, Małgorzata Smolińska, Karolina Szuba i eksperyment nosi tytuł Niedoścignieni ogrodnicy. Proszę bardzo.
Dzień dobry, jesteśmy.